Siemano, z tej strony darkoo12pl i witam was w grze, w którą sobie dzisiaj chwilę pogramy, tak. No to przejdźmy sobie do gry. Okej. Żeby sprzątać rzeczy po kosmitach, o. Tutaj mamy jakąś szczotkę, czy nie wiem, co to jest, jakiś mop. I mamy tutaj sprzątać, no okej. <coughs> Jak tu widzę, to za fajnie tu nie jest. No ale dobra, uznam, że jest fajnie. I uznam, że to jest dla mnie fajna praca. I okej. Jedziemy dalej. Okej, i tutaj jeszcze, dobra, tutaj już jest wszystko. No i ostatnio jeszcze tutaj coś jeszcze jest. Trzeba to posprzątać. Okej. Tutaj też. Okej. I tu też. Już woda jest nie za fajna. O, o nie, myślałem. No dobra. Już jestem. Chwilowo mi nie było. No, jeszcze widzę, że tutaj coś jest. No dobra, chyba to już to wszystko. I musimy to coś położyć tutaj. W sumie nie wiem, po co ja to wziąłem, ale dobra. Weźmy sobie wiaderko. <coughs> Idźmy z tym wiaderkiem tutaj. No a tutaj szybko też pozmywamy. Okej. I teraz tak. No nie, no nie mów, że zostawiam ślady po sobie. Błagam cię. Okej. Ciebie gdzieś nam wywalę. O, lampka mi się przyda. O, lampkę sobie położę tutaj. Albo w sumie mogę sobie lampkę... No, nie mogę tego podnieść. W sumie lampkę mogę sobie tu położyć. O! Fantastic, yeah! Dobra.
Tutaj następnie co zrobię, to też posprzątam tą tu ścianę. Cała jest ujebana przez tych kosmitów pojebanych, dobra. Nie będę już zwracał na nich uwagi. Okej, sprzątajmy. No mówię, że żeby następne coś, co nam przeszkadza. <coughs> Won! No. No od razu lepiej, okej. To coś trzeba tu jeszcze posprzątać. Co tu jeszcze? Widzę, że tu ściana cała ujebana jest też. Trzeba ją tu posprzątać. Cała podłoga. Nie, no najlepiej. Wszystko ujebać. I nie dość, że jeszcze ujebać, to ślady za sobą teraz zostawiam. No kurczę, dalej. Dojmy się, dobra. Wodę trzeba zmienić. Bo cała już jest w krwi. Dobra, dalej. Okej, myślałem, że mi jakaś noga tutaj wyleci czy coś. Nienawidzę, jak coś mi takiego wyleci, bo muszę próbować i się bawimy w kotka i myszkę. Dobra, nieważne. I teraz tu sprzątamy dalej. A, jest najlepszym sprzątaczem domów. W ogóle to nie jest dom, ale dobra. I co dalej? Myślę, że już ten odcinek byśmy teraz już tu kończyli. Tylko posprzątajmy sobie już tutaj. I dobra. Albo nie, po co? Nie, jeszcze odcinek nie będę kończył. Co ja mówię? Okej, jak ja mam tam to domyć? Co ja mam tu skakać? Jakaś mapa? Dobra, nieważne. Idę gdzie dalej gdzieś, bo nie będę skakać jak małpa. Dobra, bierzmy tutaj mopa i tutaj wszystko. Bo bez mopa to nie robota. Okej. Dobra, to trzeba gdzieś tam wywalić. Dobra, nieważne. Ja tam tego nic nam nie zrobiłem. Dobra. Dalej. Domyj się! O kurwa, tu nie chce się domyć. No. W końcu żeś się to chujstwo tu domyło. Myj się! No w końcu!
No zaraz będzie trzeba wodę ten zmienić, no. No fuck. Dobra. Dobra, jest tu wszystko posprzątane. O co żeż tu oni tu odprawiają? Co oni tu rozjebali jakoś? No co ja te tu ślady pozostawiam po sobie? Oj, fuck, no. Dobra, tam już wszystko tu jest pięknie zrobione. No fuck, no musiałem to wylać. Dobra, nie, załóżmy, no tu jest wszystko już pięknie zrobione. Nie ma nic narzekać. Dobra, wszystko ładnie zrobione. Możemy sobie teraz iść po następne wiaderko. I jest spoko. Okej. Nie, nie o to mi chodziło. Nie chodziło mi o nogę. Nie chodzi, nie o, no, no nie chodzi mi o żadną rękę, ani o jakieś żadne nogi czy coś w tym stylu. Tylko mi chodzi o wodę. Tak. Wreszcie woda. Dobra, i teraz idziemy sobie do tego pomieszczenia tutaj. Kurde, strasznie tu w tym pomieszczeniu jakoś jest. Kurde, strasznie tu jest. What the fuck? No weźcie mnie, nie straszcie, mówię wam. Jak można tutaj robotnika straszyć? Co jest? Ale się tu boję być, nie. Nie chcę tutaj. Dobra, dziwne jakieś odgłosy. Nie zwracajmy na to uwagi. Ładnie tu posprzątamy. Oczywiście. Okej, no i tutaj jeszcze troszeczkę. No fuck. No, ładnie tutaj posprzątaliśmy. Jak widzicie, możemy sobie już pójść. Okej. Okej. Dobra. I <coughs> I? Okej. Jest, udało się nam. Dobra, więc ja się z wami żegnam, więc cześć, na razie.
NVP też się żegna.
Yo. No tak. Gościu, który ze mną gada na Skype'ie, też się z wami żegna, więc cześć, na razie, yo.